Kolonialne budowle z różnych stuleci odcisnęły piętno na historycznej starówce Las Palmas i są najlepszym świadectwem wpływu hiszpańskiej kultury. W XV wieku Hiszpanie zdobyli Gran Canarię. W 1478 założyli Las Palmas, królewskie miasto palm, dzisiejszą stolicę wyspy. Ten dom był pierwszą miejską budowlą. Dziś należy do osób prywatnych. Obok dom Krzysztofa Kolumba. Tu można poznać historię słynnego odkrywcy Ameryki, który w 1492 roku właśnie stąd wyruszył w swą legendarną podróż.
Se abre todo un mundo, todo un continente nuevo.
W tamtych czasach otworzyły się nowe perspektywy, dokonano odkrycia nowego kontynentu.
Y la expansión atlántica, como lo llama la historiografía, cobra una importancia para toda Europa, para España en particular, lógicamente, y para Canarias es fundamental porque se convierte en un enclave estratégico en la expansión atlántica del siglo XVI hacia América.
Dla całej Europy miało to ogromne znaczenie, w szczególności dla Hiszpanów. W XVI wieku, ze względu na swe położenie, Gran Canaria stała się kluczowym punktem strategicznym podczas podboju Ameryki.
W muzeum obejrzeć można m.in. wierną rekonstrukcję kajuty Krzysztofa Kolumba na żaglowcu La Niña, którym wybrał się na poszukiwanie nowej drogi do Indii. Ale przepłynął Atlantyk i dotarł do Ameryki Południowej. Aż do śmierci w 1506 roku był przekonany, że wylądował w Indiach. Po odkryciu Ameryki nadeszła era licznych podróży morskich i ożywionego handlu między kontynentami. Las Palmas było dla Europejczyków ostatnim punktem na lądzie przed podróżą za ocean.
Una ciudad mezclada, creada desde los castellanos, los italianos, los alemanes, los flamencos, o sea, una ciudad que se puede ver en la realidad de cómo somos de los americanos.
W Las Palmas od zarania żyli zarówno Hiszpanie, jak i Włosi, Niemcy czy Flamandowie. To miasto zawsze miało wielokulturowy charakter i służyło za wzór dla późniejszych miast amerykańskich. Las Palmas było zawsze miastem kosmopolitycznym, otwartym i tolerancyjnym.
Entonces es una ciudad donde el mestizaje, la apertura mental, es una ciudad cosmopolita, una ciudad mezclada, una ciudad abierta, una ciudad tolerante.
Dla melomanów obowiązkowym punktem programu w Las Palmas jest audytorium Alfredo Kraus. Waltornista José Zarza gra przy akompaniamencie orkiestry Filharmonii Gran Canarii, najstarszej hiszpańskiej orkiestry. W sali tej występowało już wielu słynnych muzyków. To jedyna w swoim rodzaju scena z widokiem na morze. Podczas przerwy, co jest dodatkową atrakcją, publiczność i muzycy spotykają się na plaży. Przez okrągły rok jest ona miejscem spotkań rybaków i surferów. Za życia Krzysztofa Kolumba Las Palmas było portem, gdzie rozpoczynały się wielkie zamorskie przygody. Dziś jest to głównie miejsce dla szukających odpoczynku turystów.